Cześć, siemano, witam wszystkich, tutaj leito, witam was w kolejnym odcinku z Tibii, mianowicie serwer Naruto Wono. E, dzisiaj przedstawię wam, jak wyglądał ostatni event z Minato, Minato event, gdzie bossem był Minato i dosłownie jakieś pół serwera biło jednego bossa, a dzięki temu cały serwer dostał nagrodę w postaci powiększonego expa i powiększonych skilli na czterdzieści osiem godzin. Także jeżeli jesteście ciekawi, to zobaczcie sobie, jak ten cały event wyglądał. Także bez przedłużania zapraszam do materiału. No okej, czyli <laughs> jeżeli ktoś chce poniżej dwusetnego wbić, no to na własne ryzyko, czyli jakiś boss będzie do bicia, dobra. O, usunął drzwi, nice. No zobaczymy, czy to pójdzie, no, jestem ciekawy. <laughs> Trzeba spela przyszykować z daleka, żeby bić. Heala mamy, tu mamy, okej. Wszystko poustawiane, może to zadziała. Dobra, dawać mi tutaj, dawać, dawać. Jaka zadyma. <laughs> Minato event has been respawned in M V P room. Defeat him and get special reward. A, czyli tak jak Siren mówi, że po prostu rozwalą, bo rozwalą bossa i dostaniemy tego. Dla całego... Wow. Ja pierdzielę. Czekaj, ja nawet nie widzę bossów. Nie. <laughs> Ale jaja. Chcesz zobaczyć, Julia? Chodź. Specjalny event jest na serwerze. Zobacz, co się dzieje na ekranie. Minato bijemy wszyscy specjalnego. Te wszystkie spele, wszystko co się dzieje. Cały serwer bije jednego bossa. Tyle, tyle ma życia, że szok. Ale jaja. Hmm. No do, do, dobrze, Siren. Sneak peek nagrody. To w sumie nie trzeba być na tym evencie, tak? I się dostanie tego. Dos- dostanie cały serwer nagrodę, większy exp i większy loot czy coś tam. O, Minato zniknął, o jest. Chyba że tutaj też jakiś exp poleci, czy może ewentualna nagroda z bossa, to też by było spoko. Ale i... jak ja mam normalnie z osiemset czy nawet tysiąc F P S-ów, to teraz jest niecałe dwieście. <laughs> Ale i tak nie zamula, wiem, że u niektórych to pewnie komp już by się spalił na takiej ilości speli. Ale fajnie, że to jest, spoko. Będzie, będzie można wrzucić dla potomnych. Evencik. O, znowu Minato się zniknął.
Jestem ciekawy, ile, czy to da się zliczyć jakoś? Ile osób bije tego Minato? Nie wiem, ze sto osób tutaj jest na pewno. No fajnie to wygląda. I co, koniec czy zniknął na końcówkę? A, Sasoriego się nie da bić w ogóle. <laughs> Koniec, chyba. A, nic, nikt nic nie dostał, okej. O, tak jak Siren mówi, dziesięć procent skilla i dziesięć procent expa dla całego serwera, okej. No czyli nie trzeba było nawet tutaj uczestniczyć tak jakby, spoko. Ale fajny evencik, fajnie coś takiego zrobić. Super to wyglądało. Gigantyczne P V P. <laughs> Wyszliśmy stamtąd i od razu sześćset siedemset F P S-ów jest. Fajne to było.